Witam was, tutaj First, a to jest kolejny odcinek z serii Kanciasty First. Tak, nie dokończymy jeszcze domku, <laughs> ale nie, w tym odcinku tym się nie zajmiemy. Tam jest wyspa, a ja mam materiały. Tak, dzisiaj wybudujemy most. Dokładnie, most do tego. Do, do tego, tego, do tej wyspy, no. Usuniemy to. Zamienimy to wszystko na deski. Żeby sobie zrobić, że jak tutaj i tutaj. Tak. O, może tak zrobię. O. A jak zaczniemy, to zaczniemy odtąd. No. Wiecie co? Ja wam to przyspieszę. Tak, przyspieszę to wam. I I spotykamy się po wybudowaniu tego. Dobra, cięcie. Lol. Co się stało? Przecież wybudowałem tyle mostu.
Możecie mi powiedzieć, napisać w komentarzach, co się stało? Nie wiem. Lol. Czekajcie, może zmienię na... To jakiś bóg? Nie wiem. Na faz zmienię. No to... Chwilę jeszcze tu pobudujemy. Czy co, mam inny pomysł? Zrobimy to, żeby było łatwiej. Ale... No bez wała. Co to miało być? Dużo ziemi się przyda. Ja. Sześć chlebków. Dobra. Jednak zrobię jeszcze raz przyspieszenie, bo to, co się stało, to było dziwne. Tak mogę to chyba nazwać. Dziwne, ale tego mostu chyba w tym odcinku nie skończę. Albo zobaczymy. No, skończę. Dobra, to ja się widzę, widzę z wami po zakończeniu budowy mostu.
Już jestem z wami, jak widzieliście sami. Wystarczyło mi pół płytek. Niestety będę musiał sobie je zrobić. Mam jakiegoś... Jest stone. No. Mam generator cobblestone'a, wam pokażę. Chwilę pokopiemy. Tutaj tylko stoję i sobie kopię. Więc jeszcze tutaj tak i tak to zrobimy. No. No. I co? Co bym mógł jeszcze tu takie cienko, ciekawego i sensownego pokazać? Bierzemy sobie przy okazji tutaj yy, zboże. Dobra, jest. No. I yy, jak to się mówi? Ja zbiorę y, wszystkie potrzebne materiały i spotkam się z wami. Znaczy się, to jest już koniec odcinka, a w następnym dokończymy budowę mostu. O tak. No to co? Cześć, hej i czołem. Ten most będzie dużo, dużo większy. Bye bye!